Dla nas, wiedząc to, dla nas jest to bardzo duża szansa, ponieważ wiemy, że było inaczej, czyli może być inaczej. Czyli my cofamy się w czasie i patrzymy, yy, kiedy ci ludzie nie chorowali, kiedy byli więksi, wyżsi, mieli niełamliwe kości, czy tam wielokrotnie bardziej odporne na złamania i mówimy, dobrze, ja też tak chcę. Ja też chcę większy mózg, większe zdolności intelektualne, ja chcę to przekazać dzieciom. I wtedy podejmuję dobry wybór. Kiedy myślę ewolucyjnie. Nie potrafię w tym złym świecie przeciwstawić się temu wszystkiemu, nie wiem, jak to zrobić, nie wiem, jak z tej opresji yy, ludzi wyjść, nie mam pomysłu, może tak, może tak, może tak. No ale jeżeli moje dziecko będzie dziesięć procent, dwadzieścia procent bardziej zdolne ode mnie, to może ono będzie wiedziało. I teraz dlatego ten wybór długoterminowy, nawet międzypokoleniowy, będzie dla nas dobrym wyborem i ciężko wtedy jest popełnić błąd. I badania wykopaliskowe, badania archeologiczne, badania antropologiczne pokazują, że to są już nawet tysiące lat temu człowiek, tak, człowiek Cro-Magnon miał objętość czaszki dwa litry, czyli dwa tysiące centymetrów sześciennych. Lata pięćdziesiąte, znowu do tych samych badań wracam, pokazują, że już średnia objętość czaszki wynosi tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Czyli gdzieś utraciliśmy jedną trzecią mózgu. To jest dużo. <laughs> Dużo. I teraz mm, oczywiście wiele osób powtarza, że mm, jest to, y, teraz osiągamy technologicznie to, tamto, siamto, owamto. Natomiast cofniemy się te parę tysięcy lat temu i popatrzymy się na rzeczy, które oni wykonywali i niektórych rzeczy nie wykonamy. Tak? Teraz wykonujemy pewne rzeczy grupowo, nawet już jest, jeżeli chodzi o wynalazki, jeżeli chodzi o patenty, to już brakuje pojedynczych zgłoszeń jako, jako jednoosobowych, to są zawsze jakieś zespoły, tak? A kiedyś taki człowiek, on, on Wy, wypalał żelazo, budował dom, polował, robił jakieś stopy metali, z którymi nawet teraz mamy <laughs> ciężko, tak? W jakiś sposób to wyglądało inaczej. Nie było, nie tak jak jest w nas programowane, że to było tam jakaś maczuga i, yy, i, i, i jakieś targanie za włosy, czy jakiś, jakichś jaskiniowców. No, wyglądało to troszkę inaczej, bo jednak tych troszkę artefaktów jest na świecie i jak są wykonane do, do dnia dzisiejszego naukowcy się głowią.